To zmieni kompletnie wszystko, co znamy. Czekaj, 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 czekaj. Co to w zasadzie dla mnie oznacza?
Absolutna rewolucja.
Serio?
To dopiero początek. Nowe układy NVIDIA to absolutna rewolucja w świecie AI. Blackwell Ultra B300 oferuje aż 288 GB pamięci oraz 50% więcej mocy od poprzednika.
Czekaj, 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 czekaj. Co to w zasadzie dla mnie oznacza? Moje gry i aplikacje będą jakieś lepsze, szybsze?
No dobra, to wyobraź sobie 1,1 exaflopsa mocy obliczeniowej. To bilion miliardów obliczeń w jedną sekundę. Dzięki temu twoje aplikacje AI będą działać błyskawicznie.
Serio? Ej, co jest?
<laughs> Siema. A to dopiero początek, ponieważ w 2026 roku pojawi się Vera Rubin z 50 petaflopsami mocy obliczeniowej na jednym chipie.
To zmieni kompletnie wszystko, co znamy. A co jeszcze szykuje Nvidia? Słyszałem coś o robotach.
Dokładnie tak. Nvidia tworzy też GR00T N1, taki specjalny układ dla robotów humanoidalnych. Dzięki niemu roboty będą chwytać przedmioty i wykonywać zadania prawie jak ludzie.
A w 2027 nadejdzie prawdziwa rewolucja. Rubin Ultra z niewyobrażalną mocą. 100 petaflopsów i 1 terabajt pamięci. I to jak posiadanie superkomputera, ale w zwykłym pececie.
Te układy odblokują
niesamowite możliwości, o których jeszcze nie śniliśmy.
Co zrobilibyście, mając taką moc AI?
Napiszcie w komentarzach i oznaczcie znajomych zainteresowanych technologią.
Nie zapomnij zostawić po sobie followa i serducha.